Chcąc w prosty sposób zaprezentować Ci bogactwo możliwości, jakie daje nam wywiad ze źródeł jawnych, posłużę się zanonimizowanym przykładem pewnego zgłoszenia. Zaznaczam, że zgłoszenie, czyli to małe śledztwo, które Ci opowiem, dla zilustrowania bogactwa OSINT zostało całkowicie zanonimizowane, czyli dane, które Ci zaprezentuję, są całkowicie fikcyjne, a niektóre szczegóły sprawy są zmienione, aby trudniej było dopasować je do konkretnych wydarzeń czy osób. Sprawa dotyczyła podejrzenia zdrady małżeńskiej. Podejrzewana partnerka posiadała w telefonie zapisany numer telefonu, tyle że zamiast prawdziwego imienia pod wskazanym numerem przezornie zapisała imię żeńskie o treści Ania. Ponadto zleceniodawca powiedział nam, że od ponad pół roku nie mieszka ona z nim w domu. Nie chce powiedzieć, dokąd się wyprowadziła, a dzieci są na ogół pod opieką jej mamy. Na jednej ze spraw rozwodowych, która się odbyła w międzyczasie, na sali sądowej żona zleceniodawcy stwierdziła, że nie utrzymuje kontaktów z żadnym obcym mężczyzną, a zdradzany mąż przedstawił w sądzie zrzuty ekranowe z telefonu żony dotyczące szeregu połączeń i konwersacji z jednym i tym samym numerem. Czyli było słowo przeciwko słowu. Ponadto nasz zleceniodawca dostarczył nam informację, że krótko po Sylwestrze żona wyjechała na cały weekend do Gdańska. Niestety zleceniodawca nie wie, co tam robiła, z kim była i gdzie spała. Mamy więc cel osobowy, mamy jedynie informację na temat imienia Ania oraz numer telefonu komórkowego. Z kontekstu sprawy czujemy, że imię jest fałszywe, ale nie odrzucamy go na razie. Korzystając jedynie z wyszukiwarki Google i używając odpowiedniej konfiguracji zapytań, o których jeszcze powiemy sobie w kolejnych lekcjach, ustalono, że wskazany numer telefonu może należeć do firmy Trasdex Pamara Andrzej Kowalski. W sieci znaleźliśmy masę różnych informacji, z czego część to aktualne oferty handlowe sprzedaży różnych maszyn rolniczych i innych produktów. W większości tych ofert występuje właśnie ten sam numer telefonu komórkowego. Korzystając z bazy CEIDG, czyli Centralnej Ewidencji Działalności Gospodarczej, udało nam się ustalić pełne dane wyżej wymienionej firmy. Po pierwsze potwierdziliśmy, że ona istnieje. Po drugie ustaliliśmy imię i nazwisko właściciela. Było zgodne, tak jak w tytule firmy. Ustaliliśmy też NIP, REGON i co ważne, adres przedsiębiorstwa naszego figuranta.
Krótki telefon z operacyjnego numeru w sprawie jednej z ofert, jaką znaleźliśmy w sieci, wystarczył, żeby potwierdzić, że odbiera go mężczyzna i na dodatek mężczyzna ten w trakcie rozmowy powiedział, gdzie dokładnie można obejrzeć przedmiot oferty sprzedaży, w jakiej miejscowości. Oczywiście była to ta sama miejscowość, która występowała w Centralnej Ewidencji Działalności Gospodarczej. Przy pomocy kolejnej aplikacji Google Maps obejrzeliśmy sobie charakterystykę terenu, na którym mieści się firma figuranta. Idąc dalej, przeszukaliśmy z wyżej wymienionymi danymi najpopularniejsze serwisy społecznościowe na to imię, nazwisko wraz z miejscowością, a także pod kątem nazwy firmy. Naszego figuranta nie można było namierzyć pod wskazanym nazwiskiem na Facebooku, na innych portalach go nie było. Istniało prawdopodobieństwo, że jeśli ma konto, ma profil na Facebooku, to może występować pod fejkowymi danymi lub zastrzegł sobie możliwość wyszukiwania w klasyczny sposób. W związku z tym poszliśmy o krok dalej. Zaczęliśmy szukać osób o tym samym nazwisku w miejscowości, w której zarejestrowana jest wyżej wymieniona firma, a następnie próbowaliśmy znaleźć w kontaktach tychże osób osoby, która mogłaby być powiązana rodzinnie, a posiadałaby imię to samo, które ma figurant, ale ewentualnie zanonimizowane nazwisko zmienione. Bingo! Pojawił się pan Andrzej z nazwiskiem na Facebooku o treści Kawol. To jeszcze zbyt mało, aby potwierdzić, że to nasz figurant. Więc przejrzeliśmy galerię zdjęć pana Andrzeja. W galerii pan Andrzej posiadał jedno szczególne zdjęcie, które przykuło naszą uwagę. Było to zdjęcie samochodu, busa, na którym w tle, po powiększeniu w aplikacji graficznej, była reklama firmy, uwaga, Trax, Tras, Dex, Pamara, Andrzej Kowalski. Znowu bingo. Przeszukując zainteresowania pana Andrzeja na portalu Facebook oraz wskazane przez niego miejsca pobytu, ustaliliśmy, że podróżuje dość często do Gdańska i szczególnie lubi jeden klub nocny o nazwie Primodes Club. Zaczęliśmy przyglądać się temu klubowi zarówno na jego stronie internetowej oficjalnej, jak również w profilach społecznościowych. Wzięliśmy pod uwagę szczególnie Facebook i Instagram.
Wiedząc, jak dokładnie wygląda żona naszego zleceniodawcy oraz kiedy dokładnie była w Gdańsku, zaczęliśmy przeglądać galerię zdjęć z imprez klubu w tym okresie. Kluby uwielbiają robić zdjęcia na imprezach i publikować je w social media oraz na swoich stronach. I znowu bingo! Na jednym ze zdjęć na profilu facebookowym klubu ujawniliśmy zdjęcie żony naszego zleceniodawcy w objęciach pana Andrzeja, naszego figuranta. Po tym wszystkim zleceniodawca otrzymał pełny raport ze śledztwa wraz z innymi pikantnymi szczegółami. Dane zgromadzone w jego toku z jawnych, otwartych źródeł po sporządzeniu raportu zostały bezpowrotnie skasowane i nie były przez nas w jakikolwiek sposób przetwarzane. Z naszej wiedzy wynika, że żona naszego zleceniodawcy przegrała sprawę rozwodową i to z orzeczeniem winy. Nasze śledztwo trwało kilka godzin. Aby dokonać tych ustaleń, nie musieliśmy ruszać się zza biurka. To oczywiście dość prosta sprawa, realizowaliśmy też o wiele bardziej złożone zgłoszenia, ale pragnę Ci zwrócić uwagę na szereg kroków, jakie można podjąć, aby rozwiązać zagadkę, nie wychodząc z domu czy z biura.